Witajcie moi kochani w kolejnym dniu wykonywania przez nas dobrych uczynków. Jak zawsze zaczynamy u magicznej choinki, zbliżamy się i bierzemy zadanie. Tym razem będziemy musieli odwiedzić sierociniec w porcie Tuzmer, żeby zanieść dzieciom prezenty. Ale żeby w ogóle mieć co zanieść, musimy sobie załatwić prezenty, więc udajemy się do żony burmistrza, czyli tak zwanej uzdrowicielki, która jest na kordach tu 38, o, 31, 38. Jest uzdrowicielka Halfinia. No i oczywiście wybieramy opcję, że szukasz przewodnika po Tuzmer i że tam byliśmy kilka razy, że szlak nie jest nam obcy. No i oczywiście, że lubimy sobie pomagać. Mamy już prezenty. Teraz musimy udać się do portu Tuzmer. Oczywiście osoby poniżej 60 levela mają tam ten prezent i z tego ten prezent ich przeteleportuje do Tuzmer. Na osoby, które mają wyższy level, muszą użyć normalnego teleportu, tak jak ja. I z Tuzmer przechodzimy sobie szybko tutaj niżej, <clears throat> mapkę niżej do portu Tuzmer. I następnie w porcie udajemy się tutaj w lewo. Trzeba troszeczkę tutaj pobłądzić, że tak powiem. Pochodzić po tych i tutaj koło tego Patryka do góry. I wchodzimy do sierocińca. I podchodzimy tutaj do opiekunki i oddajemy jej ten prezent. Można jeszcze dać od siebie 5000 zł, jeżeli ktoś by chciał na jakieś tam bieżące wydatki. No ja mi tam nie jest szkoda, więc dam. <clears throat> I straciliśmy nasze prezenty i do tego 5000 zł. I to jeszcze nie jest koniec, ponieważ musimy wrócić, poinformować naszą Halfinię o naszym dokonaniu. Więc lecimy znowu do Karkahan, rozmawiamy z nią, mówimy, że dostarczyliśmy. Można wybrać właśnie tutaj różne opcje, nie wiem, od czego to zależy, bo jest ci bardzo wdzięczna, czyli tylko uzdrowicielce. Można wybrać, że jest nam bardzo wdzięczna. Jak wybierzemy, że jest nam bardzo wdzięczna, to wtedy zapyta się, dlaczego nam, obojgu. No i my jej wtedy możemy powiedzieć, że podarowaliśmy te 5000 zł lub tego nie mówić. No takie różne opcje są. Możecie powybierać, każda będzie w miarę dobra. No i pierwszy dobry uczynek niedzielny mamy za sobą. Za chwilę bierzemy się za nagrywanie kolejnego, a później jeszcze kolejnego. Zobaczymy, jak te dzisiejsze uczynki się będą miały. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.